Drogie siostry i bracia w Chrystusie Panu, stajemy w narodowej zadumie i żałobie przy Chrystusowym ołtarzu. Obok tego, który również poniósł śmierć na szubienicy krzyża w Wielki Piątek, ale który zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią trzeciego dnia powstał i dziś jest dla każdego z nas nadzieją. Nadzieją, że śmierć nie kończy wszystkiego w życiu człowieka, że śmierć jest bramą, przez którą wcześniej czy później każdy przejść musi, aby rozpocząć inne, wieczne życie w zjednoczeniu z Bogiem. Po to przyszedł Jezus na ziemię, wziął na ramiona krzyż naszych grzechów i przez swoją mękę i śmierć dokonał zbawienia, abyśmy mogli żyć i to żyć chwałą wieczną. I dlatego, kiedy dziś pochylamy się nad tą straszliwą tragedią, która dokonała się w dniu wczorajszym, jesteśmy pełni zadumy. Różnego rodzaju nurtują w naszych sercach pytania. Dlaczego, po co, gdzie Bóg był? Był w tej tragedii. Był. Tak jak dziś przyszedł przez zamknięte drzwi do apostołów, aby im przynieść pokój. Pokój mój daję wam. Popatrzcie na rany moich rąk, nóg, włóżcie rękę w bok i uwierzcie, że to wszystko dokonałem dla waszego zbawienia. Nie lękajcie się. Jam zwyciężył świat. Ten sam Chrystus był w chwili tej tragedii, aby tym wszystkim tam zgromadzonym w tym samolocie powiedzieć: nie lękajcie się. Kończy się wasze doczesne ziemskie pielgrzymowanie, ale przychodzę, aby was przeprowadzić do innego życia, życia wiecznego w chwale, bo w domu Ojca mego jest mieszkań wiele.
Przychodzi ten Chrystus zmartwychwstały również dziś do naszego zbolałego narodu polskiego i mówi: nie lękajcie się, ja jestem z wami aż do skończenia świata. Ja jestem początkiem i końcem. Do mnie należy ostateczne zwycięstwo nad śmiercią, nad nienawiścią, nad przemocą. Drogie siostry i bracia, każdy z nas w swoim ziemskim życiu przeżywał różnego rodzaju spotkania z ludźmi. Jedne wynosiły nas na piedestał, pomagały dojść do szczytu kariery czy sławy. Inne spotkania sprowadzały nas czasem na manowce, czy nawet do tragedii naszego życia. Ale żadne z tych spotkań z ludźmi, które przeżyliśmy i będziemy jeszcze w ziemskim pielgrzymowaniu przeżywać, nie jest i nie było obojętne. Każde z tych spotkań pozostawiło niezatarty ślad, pozostawiło coś w naszej ludzkiej świadomości. Czymże są te spotkania z ludźmi, które przeżywamy w naszym ziemskim pielgrzymowaniu wobec tego jedynego, najważniejszego spotkania, które czeka każdego z nas, mnie i ciebie, z Wszechmogącym Bogiem. To właśnie ta wczorajsza tragedia zmusza nas do refleksji i zastanowienia, do uświadomienia sobie wartości życia człowieka. Tyle różnych dyskusji na forum naszej ojczyzny, a jeszcze więcej na forum europejskim i świecie. Tak bardzo człowiek pragnie zawładnąć życiem ludzkim i podporządkować takim czy innym politykom, lekarzom czy naukowcom. A tymczasem ta wczorajsza tragedia otwiera nam wszystkim oczy, że życie należy do Boga. Od Bogaśmy wyszli i do Boga zmierzamy. Niezależnie, czy jestem po prawicy, czy po lewicy, czy wierzę, czy jestem ateistą.
Koniec jednakowy dla nas. Każdy wcześniej czy później stanie przed sprawiedliwym Bogiem, miłosiernym Bogiem, aby zdać sprawę z włodarstwa swego. I dlatego, drodzy bracia i siostry, życie, które jest największym skarbem każdego z nas, winniśmy cenić, bronić od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci. Za to życie nieustannie powinniśmy Bogu dziękować, a po nim naszym rodzicom, ale również jako istoty rozumne czuć się za to życie odpowiedzialnym, bo to życie zostało nam zadane i kiedyś usłyszy każdy z nas: zdaj sprawę z włodarstwa swego, bo więcej włodarzu nie będziesz. Dalej, drogie siostry i bracia, ta wczorajsza tragedia każe nam uwrażliwić się na słowa Chrystusa Pana. Tak bardzo wybiórczo je traktujemy. Tak owszem, przyjmujemy to, co jest bardziej wygodne w naszym życiu, a co wymaga samozaparcia, zdecydowanej postawy, odrzucamy, ośmieszamy i potępiamy. A tymczasem Jezus nigdy nie rzucał słów na wiatr. Słowa Jezusa zawsze były skierowane do konkretnego człowieka i wołał nieustannie: czuwajcie i módlcie się, bo nie znacie dnia ani godziny. Drogie siostry i bracia, pojechali, aby złożyć hołd bestialsko wymordowanym polskim oficerom przed 70 laty. Zamiast hołdu złożyli własne życie, to co najcenniejsze na tej ziemi. Dziś zjednoczyli się, złączyli z tymi, których 70 lat tak bestialsko rozstrzelano w lasach katyńskich i okolicach. Nie spodziewali się, bo życie nie należy do nas, bo jesteśmy tylko dzierżawcami życia, bo życie nasze jest w ręku Boga i On decyduje, i On nie pyta, czy jesteś gotowy, czy skończyłeś swoje zadania. Zdaj sprawę z włodarstwa swego, bo więcej włodarzył nie będziesz. I to jest lekcja, którą mamy przeżyć my wszyscy, pozostający na ziemi. Im to już jest niepotrzebne. Oni stanęli po drugiej stronie życia.
To jest dla nas potrzebne, abyśmy sobie uświadomili, że ten dar, jedyny niepowtarzalny, nie wolno nam zmarnować. Należy iść przez życie tak, aby gromadzić to dobro, z którym kiedyś staniemy przed Bogiem. Przyjdzie moment, kiedy zostawimy swoje najwyższe stanowiska, kariery życiowe, wszelkie bogactwo, a zabierzemy przed tron Boży jedynie dobro, które nam się uda pozostawić po sobie na ziemi. Tak bardzo zabijamy się o różnego rodzaju sprawy, zupełnie mniej istotne, przyziemne, a zapominamy o tym, co najważniejsze. I wreszcie ta tragedia dnia wczorajszego każe nam dziś sięgnąć pamięcią wstecz o 5 lat, jak słyszeliśmy we wprowadzeniu do Eucharystii. 5 lat temu.